Siemanko moi drodzy, z tej strony Łukasz M. Na dzisiejszym odcinku otworzymy sobie dwie duże puszki kolekcjonera z Finlandii z kolekcji Euro dwa tysiące dwadzieścia Kick Off dwa tysiące dwadzieścia jeden. Nadal szukam małych line-upów i jednej karty dużej line-up. Miejmy nadzieję, że dzisiaj wpadną kolejne braki i powolutku będziemy tą kolekcję kończyć. Brakuje jeszcze kilku limitek Eriksena, tych właśnie dwóch małych line-upów, więc zobaczymy, co w dużych puszkach. Mamy Danię, a drugą limitką jest Cristiano Ronaldo. Natomiast po drugiej stronie jest Szwecja i również Ronaldo. I w tym momencie te duże X L-ki, line-upy mam w komplecie, bo z tego co pamiętam miałem również Finlandię, więc idealnie wpadło. No i jeszcze patrzymy co na małych. Delaney z Danii i Kulusevski ze Szwecji po tej stronie. Do tego oczywiście końsy. A po tej stronie kto jest? Ładnie, mamy mały line-up z Finlandii i Kulusevski. Z tym, że z tego co kojarzę, to Finlandię trafiłem, więc na wymianę będę miał za inną małą kartę line-up. Ok, czyli tak to wygląda. A teraz sobie oczywiście otworzymy saszetki. Tutaj są cztery reprezentacje: Portugalia, Dania, Finlandia i Szwecja, a po tej stronie tylko trzy, bo dwa razy nam Szwecja wpadła. Więc nie będziemy tutaj robić jakiegoś tam pojedynku, tylko otworzymy sobie po prostu saszetki. Zobaczymy, z której puszki wpadły nam lepsze karty. Czy będą jakieś rarki. Tutaj mamy Hradeckiego z Finlandii, Fans Multiple Ukraina i nordycka karta z Danii. Eriksen, Dolberg, Braithwaite i Poulsen. Bazóweczki po drugiej stronie. Toni Kroos, Poulsen, Goal Machine i Szwecja, Scandinavian Star, Olsson, Claesson, Ekdal, Larsson. I bazówki.
Tutaj mamy Second Skin Holandia, Szwecja, Berg, Kulusevski, Forsberg, Sergio Ramos, Secret Hero i bazówki. Szwajcaria, Second Skin, Pickford, Goalstopper i Game Changer Kevin De Bruyne. Tutaj mamy Francję na Second Skin, Multiple Czechy, Draxler, Key Player i Sergio Ramos, Game Changer. A z bazówek mamy takich czterech zawodników. Varane na fansie, Multiple z Hiszpanii i popatrzcie, jest nordycka karta Invincible, fajnie. Czyli jak na razie prowadzi tutaj ta strona, ale jeszcze jest szansa, bo tu mamy troszkę saszetek. Çalhanoğlu, Milik, Goal Machine, Finlandia i bazówki. Pekarik, Lenglet. Tutaj mamy również Finlandię, Pukki, Jensen, Pohjanpalo, Walker, Multiple Francja i Dania, Schmeichel, Kier, Christensen i bazóweczki. Darida. Tutaj mamy Donnarummę, Game Changera, Brozovic, Shining Star i karty bazowe. Blind, Fans, Poulsen, Goal Machine i nasz Robert Lewandowski na karcie Game Changer.
Ekdal, Fans, Draxler, Key Player i tutaj mamy ponownie Finlandię, Sparvlot, Kamara i Taylor. No i zostają, moi drodzy, po dwie saszetki z każdej strony. McGinn, Fansik. Tutaj mamy Szwecję, Lindelöf, Lustig, Olsen, Jansson, Gareth Bale, Shining Star, Second Skin Anglia, Multiple Anglia i Modric Game Changer. No i ostatnia sztuka tutaj, Second Skin Ukraina, Morata, Goal Machine, również Modric, Game Changer. No czyli raczej wygrywa ta strona, bo tutaj jeszcze też jest line up malutki, więc ta druga puszka po prawej stronie dużo lepsza. I on-off. Tutaj mamy Danię, Højbjerg, Wass, Delaney, Skov, Frenkie de Jong, Joel i ostatnie bazóweczki. Tak więc napiszcie, moi drodzy, waszym zdaniem, która puszka posiadała lepsze karty. Moim zdaniem po prawej stronie. Ok, to wszystko dzisiaj na odcinku. Dziękuję Wam za uwagę. Pozdrawiam, trzymajcie się i cześć!